O godzinie 10:00 czasu lokalnego wojsko amerykańskie śledziło przemytników z kartelu, którzy właśnie podjęli fatalną decyzję na wschodnim Pacyfiku. Ich łódź poruszała się z prędkością 50 węzłów. Kutry rybackie osiągają prędkość około 12 węzłów. To nie byli rybacy. Uciekali i nie mieli pojęcia, że zostali zauważeni 2 godziny temu. Wewnątrz GoFasta załoga była pewna siebie. Przepłynęli tę trasę już 18 razy. Tą samą trasą, tą samą łodzią. Te same pieniądze za ochronę wypłacone właściwym ludziom. Sternik stale sprawdzał GPS. Zgodnie z planem. Na dobrej drodze. Ładunek pod tymi niebieskimi plandekami był wart 42 miliony dolarów na ulicy. Podzielony na 5 części po odliczeniu udziału kartelu, każdy z nich zarobiłby 2 miliony dolarów. Wystarczająco dużo, by zniknąć na zawsze. 4 silniki Mercury pchające pełną parą, mknące przez pusty ocean, 140 mil od brzegu. Żadnego innego statku nie widać w żadnym kierunku. Tylko błękitna woda i to, co uważali za wolność. Ale 25,0 stóp nad nimi od 6-0 krążył Super Hercules HC 130 J. Zaawansowany radar obserwacyjny ANAPS 154 przeszukał ocean w promieniu 200 mil, śledząc setki kontaktów. Operator radaru zasygnalizował to o godzinie 8:00. Prędkość niezgodna z profilem statku. Zboczenie z kursu standardowych szlaków żeglugowych. Brak sygnału transpondera AIS. 3 uderzenia. Operator czujnika Herkulesa przełączył się na system elektrooptyczny Star Sapphire 380 HDC, dokonując zbliżenia z odległości 225 km. Dzięki ustabilizowanej kamerze mógł policzyć silniki zaburtowe, zobaczyć plandeki osłaniające ładownię, a nawet dostrzec załogę poruszającą się po pokładzie. O 9:45 zauważył coś ważnego. GoFast przestał zygzakować i płynął teraz prosto na północ. Albo byli zbyt aroganccy, albo spalali za dużo paliwa. Koordynator taktyczny odebrał zaszyfrowany telefon satelitarny.
Kimball to Ice 1. Cel utrzymuje stały kurs, prędkość 5.0. Zalecono przechwycenie zasobów startowych. Dane przesyłano kaskadowo przez Link 16 do Centrum Informacji Bojowej Kimballa, do połączonej międzyagencyjnej grupy zadaniowej Południe i Key West, do łączników DA monitorujących schematy działania karteli. Kimball znajdował się 200 mil od celu, zbyt daleko, aby go przechwycić przy jego maksymalnej prędkości 28 węzłów. Ale nie musiała sama skracać dystansu. Rachunek był prosty. Przy obecnej prędkości GoFast spaliłby paliwo w 4 godziny. Helikopter mógł wystartować, przechwycić i rozwiązać sytuację, podczas gdy kuter kontynuował zbliżanie się do miejsca zdarzenia. GoFast leciał w kierunku północno-północno-wschodnim z prędkością 50 węzłów, prawdopodobnie zmierzając do statku matki lub miejsca spotkania na wybrzeżu. Standardowy plan działania kartelu. Biegnij ostro w ciągu dnia, kiedy łatwiej jest wykryć wzrok, ale radary są mniej widoczne wśród legalnego ruchu. Ci przemytnicy popełnili jednak jeden poważny błąd. Działali w zasięgu czegoś, co miało bardzo specyficzne rozwiązanie dla biegaczy, którzy się nie zatrzymają. Z poruszającego się śmigłowca trafienie w ruchomy blok silnika powinno być niemożliwe. Jednostka Hitron Straży Przybrzeżnej dokonała tego już 500 razy. Dzisiaj może być 501. Samolot MH-65E, który tu widzicie, wystartował z pokładu Kimballa z prędkością 1100 km/h. Dwa silniki Turbomeca osiągały moc 853 koni mechanicznych na wale każdy. W przeciwieństwie do standardowej konfiguracji poszukiwawczo-ratowniczej, którą większość ludzi kojarzy z samolotami Coast Guard Dolphins, ten samolot został zmodyfikowany do bardzo konkretnej misji. Pilot gwałtownie przechylił się w kierunku punktu przechwycenia, wznosząc się na wysokość 3000 stóp, gdzie zużycie paliwa osiągnęło szczyt. Po 20 minutach lotu drugi pilot dostrzegł ślad za GoFastem. Biały ogon koguta ciągnący się pół mili za uciekającym statkiem. Cztery silniki zaburtowe pracujące na pełnych obrotach wyrzucają w powietrze absolutnie ogromną ilość wody. Z odległości 3 mil wyglądało to tak, jakby ktoś narysował kredą linię na oceanie. Przemytnicy wciąż poruszali się zygzakiem, zupełnie nieświadomi, że są śledzeni nieprzerwanie od ponad 2 godzin.
Ten zygzak był typowym przykładem doktryny kartelu. Zmieniaj kurs co 3 do 5 minut. Nigdy nie utrzymuj linii prostej wystarczająco długo, aby móc obliczyć przechwycenie. W przypadku jednostek nawodnych to działało. Łódź patrolowa próbująca przechwycić statek musiałaby nieustannie przeliczać kurs, spalając dodatkowe paliwo przy każdej korekcie kursu. Jednak helikopter na niebie operował w trzech wymiarach. Podczas gdy przemytnicy lawirowali w lewo i prawo, MH-65E po prostu leciał prosto między punktami przechwycenia, skracając drogę, której łódź nie była w stanie pokonać. W GoFast przemytnicy prawdopodobnie sami wykonywali obliczenia. 4 Mercury 300 spalały 25 galonów na godzinę, każdy przy całkowicie otwartej przepustnicy. Ich zbiornik mieścił może 400 galonów. Płynęli już 2 godziny, stracili 200 galonów. Zostały im 2 godziny paliwa, może mniej, biorąc pod uwagę dodatkowy ciężar ładunku. Przy obecnej prędkości do miejsca spotkania statku matki było 3 godziny drogi. Ktoś się przeliczył, albo spalili więcej paliwa niż oczekiwano podczas pierwszego sprintu. Tak czy inaczej, prawa fizyki stawały się ich wrogiem. Tymczasem helikopter miał 4 godziny lotu i w razie potrzeby mógł zatankować na Kimbellu. To już nie był pościg. To był dalekosiężny finał, rozgrywający się w zwolnionym tempie. Pilot mógł sobie pozwolić na cierpliwość. Przemytnicy nie. Śmigłowiec zniżył lot do 500 stóp i zbliżył się do niego od rufy GoFast, utrzymując dystans 500 metrów. Ten kąt utrzymywał ich poza zasięgiem skutecznego ostrzału z broni ręcznej, zapewniając jednocześnie optymalne ustawienie na wypadek potencjalnego zagrożenia. Pilot dostosował prędkość do prędkości GoFast i zainicjował fazę zgodności wymaganą przez procedury Straży Przybrzeżnej. Czas, aby technologia przemówiła sama za siebie. Drugi pilot uruchomił urządzenie akustyczne dalekiego zasięgu LRAD, zdolne do nadawania zrozumiałych komend o głośności 162 decybeli. To więcej niż wystrzelenie rakiety z bliskiej odległości. Nadawano w języku angielskim i hiszpańskim. Zatrzymaj statek. Przygotuj się do wejścia na pokład.
Tu Straż Przybrzeżna Stanów Zjednoczonych. Opad wirnika śmigłowca wywołał lokalny huragan wokół GoFast, rozbryzg wody i chaos wszędzie. Ale przemytnicy nawet nie zwolnili. Odpowiedź była prosta dla przestępców na dole. Pięć z nich, 2800 funtów kontrabandy o wartości 42 milionów dolarów w cenach detalicznych i potencjalne 20-letnie wyroki dla każdego. Poddanie się oznaczało pewny wyrok. Ucieczka oznaczała potencjalną ucieczkę, jeśli dotrą do płytkiej wody lub na terytorium przyjazne. Podjęliby ryzyko, nie wiedząc, że helikopter nad nimi miał już do czynienia z biegaczami. Wiele, wiele razy. 15 minut ostrzeżeń, sygnałów wizualnych i wycia syren nie przyniosło żadnego efektu. Pilot skontaktował się przez radio z Kimbellem, prosząc o zezwolenie na oddanie strzałów ostrzegawczych. Zgoda nadeszła natychmiast. Zasady postępowania były jasne i przejrzyste dla jednostek, które odmawiały zatrzymania się na wodach międzynarodowych. Strzelec przygotował zamontowany z boku karabin maszynowy M240B zdolny do oddania 650 strzałów na minutę. Pierwsza seria wysłała wiadomość zapisaną smugaczami i strumieniami wody. Pociski trafiły zaledwie kilka metrów przed dziobem GoFast. Charakterystyczny dźwięk. M240B. Ten mechaniczny stukot, który każdy, kto walczył, wie, że oznacza sukces, rozniósł się echem po wodzie. Większość przemytników zatrzymała się w tym miejscu, ale nie. Ci przemytnicy byli albo bardziej zdesperowani, albo głupsi niż większość. Naciskali mocniej. Cztery silniki Mercury'ego grzmiały na najwyższych obrotach śmigła, wirowały podczas wymijających zakrętów. GoFast skręcił najpierw na lewą burtę, potem na prawą, a potem znowu na lewą, próbując zmylić celność helikoptera. W przypadku samolotu ze stałym skrzydłem to mogło zadziałać. W przypadku śmigłowca, który mógł obracać się szybciej niż jakakolwiek łódź, było to w zasadzie teatralne. Po trzech seriach ognia ostrzegawczego stało się jasne, że przemytnicy wybrali trudną drogę. Pilot zgłosił sprawę. Podmioty nie stosują się do poleceń. Odpowiedź była natychmiastowa i autoryzowana. Strzelec lotniczy przeszedł z M240B na coś znacznie bardziej chirurgicznego. Półautomatyczny karabin Barrett M107 kalibru 50 BMG Nie chodziło tylko o zmianę broni. To było przejście od negocjacji do zwolnienia, a konkretnie jeśli chodzi o silniki. Strzelec należał do eskadry taktycznej przechwytywania śmigłowców Hitron stacjonującej w Jacksonville, jedynej na świecie powietrznej jednostki ścigania upoważnionej do tego, co nazywają użyciem siły w powietrzu. Załogi Hitrona to najwięksi drapieżnicy w przechwytywaniu morskim. Od 1998 roku przeprowadzili ponad 500 przechwytów statków, usuwając z łańcuchów logistycznych karteli towary o wartości 16,7 miliarda dolarów. To nie są zwykli piloci Straży Przybrzeżnej. Szkolą się specjalnie, aby strzelać do silników uciekających łodzi z helikopterów w warunkach oceanicznych. Rekrutacja do Hitron rozpoczyna się od 1% najlepszych strzelców Straży Przybrzeżnej. Potem jest trudniej. Kandydaci spędzają miesiące w ośrodku szkoleniowym zespołu reagowania na bezpieczeństwo morskie, strzelając z ruchomych platform przy stanie morza. 4. To fale o wysokości 1,8 metra i wietrze o prędkości 20 węzłów. Uczą się odczytywać wzory oceanu, przewidywać momenty falowania, synchronizować oddech z ruchem helikoptera. Typowy trening ewolucyjny pochłania 5000 pocisków na strzelca. Fizyka, którą opanowują, jest brutalna. Helikopter porusza się z prędkością 50 węzłów w trzech osiach pochylenia, przechylenia i odchylenia. Cel porusza się z prędkością 50 węzłów w innym wektorze. Fale oceaniczne zwiększają ruch pionowy obu platform. Wiatr odbija pociski, wibracje silnika zakłócają celowanie. Solankowa mgiełka pokrywa optykę. Większość wojskowych snajperów działa ze stabilnych platform przeciwko nieruchomym celom. Strzelcy Hitron nie robią ani jednego, ani drugiego. Po co celować konkretnie w silniki? Tonące łodzie niszczą dowody i stwarzają zagrożenia na morzu. Ale łódź bez silników to tylko pływające miejsce zbrodni czekające na obróbkę. Silniki to jednocześnie największe i najdelikatniejsze cele. Aluminiowe bloki wypełnione precyzyjnymi częściami, które po trafieniu pociskami przeciwpancernymi zamieniają się w odłamki. Jeden strzał, jeden silnik. Bez wyjątków.
Barrett M107 waży 30 funtów. Każdy pocisk waży 42 gramy i wylatuje z lufy z prędkością 853 metrów na sekundę, niosąc ze sobą energię ponad 11,0 funtów na stopę. Dla porównania to wystarczająca energia kinetyczna, aby przebić się przez cal stali z odległości 500 metrów. Bloki silnika zaburtowego wykonane głównie z aluminium równie dobrze mogłyby być bibułką. System celowniczy łączył celownik holograficzny EOTech 553 z laserowym wskaźnikiem celu ANPEC 2 działającym w podczerwieni. Celownik holograficzny wyświetlał obraz, który zdawał się unosić w nieskończoność, pozwalając strzelcowi trzymać oboje oczu otwartych podczas śledzenia. Jednak na tych dystansach, w tych warunkach, technologia jest jedynie pomocą. Prawdziwą bronią było doświadczenie strzelca. Ponad 200 przechwytów, tysiące pocisków treningowych, pamięć mięśniowa, która potrafiła jednocześnie kompensować ruch helikoptera, ruch celu i fale oceaniczne. Pierwszy pocisk kalibru 50 trafił w głowicę prawego zewnętrznego silnika Mercury o mocy 300 koni mechanicznych nie tylko się zatrzymał, ale wręcz rozpadł. Odłamki aluminium i ropa wybuchły czarną chmurą, gdy wewnętrzne elementy nagle stały się zewnętrzne. Prędkość maksymalna spadła z 50 do 38 węzłów, a przemytnicy prawdopodobnie liczyli, że trzy silniki wystarczą do ucieczki. Nadzieja poszła w dół już po drugim strzale. Lewy zewnętrzny silnik dostał pociskiem w środek kadłuba, przecinając przewody paliwowe i niszcząc pompę wodną. Silnik zatarł się całkowicie w ciągu kilku sekund. Prędkość spadła do 25 węzłów, a szybki jacht zaczął się miotać na falach. Ta agresywna manewrowość zniknęła. Trzeci strzał był niemal artystyczny w swojej precyzji. Strzelec odnalazł swój rytm, ten stan zen, w którym ruch śmigłowca, ruch celu, wiatr i nacisk spustu są zsynchronizowane. Pocisk wleciał do dolnej części prawego silnika wewnętrznego i wyszedł przez głowicę, zabierając ze sobą większość podzespołów wewnętrznych. Teraz 12 węzłów, ledwo utrzymując sterowność, jeden silnik próbował pchać łódź przeznaczoną dla czterech osób. Czwarty i ostatni strzał położył kres wszelkim pozorom ucieczki. Ostatni Mercury eksplodował w deszczu metalu i oleju, a pocisk kalibru 50 zamienił energię kinetyczną w zniszczenie mechaniczne. Szybkostrzelny pojazd z ledwo poruszającego się stał się natychmiast martwy w wodzie. Brak silników, brak opcji, brak możliwości ucieczki. Przemytnicy siedzieli teraz w swojej łodzi, prawdopodobnie kalkulując, czy więzienie federalne będzie lepsze niż próba dopłynięcia 320 kilometrów do brzegu. Śmigłowiec utrzymywał pozycję obserwacyjną, podczas gdy Kimball wypuszczał wóz powitalny. Dwa 7-metrowe pontony typu RIBS z żebrowanym kadłubem wypłynęły na wodę, każdy z sześcioma operatorami z taktycznego zespołu ścigania porządkowego Południe. Nie byli to funkcjonariusze patrolu z łodziami. To byli pracownicy morskich operacji specjalnych, przeszkoleni w zakresie abordażu w miejscach, gdzie nie wolno przebywać, czyli w obecnych warunkach. Dwa wręgi zbliżyły się do siebie w typowym dla podręczników manewrze okrążającym, a ich 470-konne silniki diesla pchały je z prędkością 45 węzłów przez falę. Każda łódź miała na pokładzie oddział taktycznego zespołu egzekwowania prawa Południe, operatorów ubranych w kamizelki kuloodporne czwartego poziomu ze zintegrowanymi pływakami, karabinki M4 A1 z celownikami holograficznymi EOTech oraz wystarczającą liczbę mniej śmiercionośnych broni, aby poradzić sobie z każdym poziomem oporu. Przednia wręga miała przeprowadzić pierwszy kontakt, podczas gdy druga okrążała ją, zapewniając dodatkowe pole ostrzału. Pierwsze żebro zbliżało się do szybko płynącej ćwiartki pod kątem prostym, a sternik utrzymywał idealny odstęp, walcząc z falami oceanicznymi. Gdy zbliżyli się na 10 metrów, operatorzy prowadzący stanęli na dziobie, celując z pistoletu Beretta M9 w przemytników. 9 mm może wydawać się rozczarowujące, ale wycelowanie go w ciebie przekazuje więcej znaczenia niż jakikolwiek słownik angielsko-hiszpański. Polecenia padały błyskawicznie po hiszpańsku, głos operatorów przebijał się przez wiatr i hałas silników. Uniwersalny język zakazu żeglugi. Ręce do góry, nikt się nie rusza. Na kolana pięciu przemytników zamarło wśród plandek okrywających ładownię ich statku. Drugie żebro pojawiło się w polu widzenia z prawej burty. Sześć kolejnych karabinów, sześciu operatorów, łącznie 12 sztuk broni, które teraz obejmowały pięciu przestępców, którzy gwałtownie zmieniali swoje życiowe wybory.
Przemytnicy ruszyli w stronę dziobu w grupie z rękami uniesionymi wysoko i na brzuchach. Ale ta piątka mężczyzn nie była jedynym problemem, który wymagał dziś rozwiązania. Ich łódź, obecnie bezpaństwowa jednostka pływająca zgodnie z międzynarodowym prawem morskim, miała stać się gwiazdą własnego wikińskiego pogrzebu. Porzucona na środku morza, pozbawiona jakiejkolwiek bandery własności i przeznaczenia, nie należała już do żadnego narodu, ani do nikogo. W oczach świata przestała istnieć jako prawowity byt. W oczach ekipy zajmującej się usuwaniem szkód była jedynie obciążeniem, które musiało zniknąć pod falami. Morze wokół niej było spokojne, upiornie spokojne, jakby sam ocean czekał na nieuniknione. Zespół likwidacyjny poruszał się metodycznie. Robili to już wcześniej. Nie mówiąc wiele, zaczęli rozprowadzać przyspieszacz po pokładzie i kadłubie, pokrywając powierzchnię tym samym wysoce lotnym paliwem, którego prawdopodobnie używali w swoich pontonach o sztywnym kadłubie. Żebrach, jak nazywają je marynarze. Zapach chemikaliów zmieszanych ze słoną wodą unosił się w powietrzu ostry i ciężki. Przywierał do ich mundurów, do rękawiczek, do obumierającego kadłuba samego statku. Każdy ich ruch był przemyślany, sprawny i wyćwiczony. Choreografia zniszczenia odgrywana niezliczoną ilość razy w cichych zakątkach międzynarodowych wód, gdzie legalność niknie w mrokach. Nie był to akt zemsty ani ceremonia, lecz konieczność. Statek pozbawiony identyfikatorów i dowodów nie mógł pozostać na dryfującym dnie. Zgodnie z prawem morskim statek bezpaństwowy jest zarówno zagrożeniem, jak i widmem, potencjalnym drogowskazem dla przemytników piratów lub ciekawskich śledczych. Jego zniszczenie służyło praktycznemu celowi wymazaniu tego, co kiedyś przewoził, ukryciu tego, co kiedyś robił i zagwarantowaniu, że na dnie morza pozostaną jedynie popioły i fragmenty. Mimo jednak zimnej logiki stojącej za tym aktem było w nim coś niezaprzeczalnie poetyckiego. Ostateczny rytuał, pożegnanie człowieka z maszyną, dokonane na pustym horyzoncie. Kiedy dolano ostatnią porcję paliwa, jeden z operatorów cofnął się. Nie było odliczania, Nie było dramatycznej przemowy. Z o wiele mniejszym rozgłosem niż przy zapalaniu znicza olimpijskiego uniósł rękę i rzucił pojedynczą rakietę na pokład. Przez chwilę nic się nie działo. Cisza wisiała w powietrzu niczym wstrzymany oddech. Potem nagle wybuchł ogień jasny i gwałtowny, rozświetlając nocne morze pomarańczową poświatą, która tańczyła na falach. Akcelerator natychmiast się zapalił, mknąc po pokładzie niczym płynna błyskawica. Płomienie pochłonęły kadłub, lizały reling i w ciągu kilku minut strawiły resztki tożsamości statku. Z daleka scena wyglądała niemal ceremonialnie, niczym kontrolowany pożar oddający hołd czemuś, co nigdy nie miało być zapamiętane. Mężczyźni na małych łodziach wsparcia obserwowali w milczeniu z twarzami rozświetlonymi odbiciem płonącego wraku. Płomienie wznosiły się wysoko, rycząc i trzaskając, po czym zapadały się w głąb, gdy kadłub zaczął słabnąć. Czarny dym kłębił się w powietrzu, stanowiąc tymczasowy pomnik tajemnicy i konsekwencji. W końcu żar wypaczył metalową konstrukcję, a podpory jedna po drugiej pękały. Łódź przechyliła się, jęknęła i w końcu z sykiem zsunęła się pod powierzchnię, pochłonięta przez zimną obojętność morza. Nie było wiwatów słów, poczucia zamknięcia. Misja dobiegła końca i tylko to się liczyło. Zespół ratunkowy skierował swoje łodzie z powrotem w stronę horyzontu, a silniki cicho ryczały, gdy znikały w ciemności. Za nimi pozostała jedynie cienka zasłona dymu i delikatny migot oleju, ślady, które wkrótce pochłonie morze. W pewnym sensie pogrzeb wikingów był czymś więcej niż tylko metaforą. Podobnie jak starożytny rytuał, który przywoływał, symbolizował zarówno zniszczenie, jak i uwolnienie. Naczynie, niegdyś narzędzie buntu lub zbrodni, było oczyszczane ogniem, oddawane żywiołom, z których pochodziło. Akt ten był pragmatyczny, ale niósł w sobie niemal duchowy podtekst, ciche uznanie, że nawet w wojnie, przemycie czy tajnych operacjach zakończenie wymaga rytuału. Ogień oczyszcza, woda zapomina. Świat nigdy nie dowie się, skąd pochodził ten statek, kto go zbudował, ani jakie tajemnice skrywał w swojej ostatniej podróży. Dla tych, którzy go zniszczyli, właśnie o to chodziło. Jego historia zakończyła się nie w blasku nagłówków gazet, lecz w cichym piekle daleko od lądu. Historią zatartą przez sól, dym i tajemnice.
W chwili dotknięcia pokładu GoFast zamienił się w najdroższe ognisko świata. Załoga obserwowała, jak płonie godzinami i dopiero gdy zniknęło pod falami, przetransportowali gości i ładunek do najbliższego portu w USA w celu przeładunku. Żegnajcie!